Znaczy przede wszystkim chodzi o to, że w tej ulotce mają być przedstawione przykłady inwestycji, bo tak naprawdę jakby chcieć zrobić rzetelne sprawozdanie z tego, co się przez te 4 lata zdarzyło w Polsce, ile zostało wybudowanych obiektów, to praktycznie trzeba by chyba zrobić kilkutomową książkę. Natomiast ta ulotka jest tylko takim drobnym przykładem wyrywkowym, pokazującym zmiany, jakie przez te 4 lata nastąpiły, jak dynamicznie się zmieniła sytuacja w Polsce i ile rzeczy zostało wybudowanych, ile rzeczy oddanych do użytku, różnych obiektów, różnej użyteczności publicznej. Od zapewnienia przedszkola dla dzieci po drogi, stadiony i tym podobne.
Nie jest jakiś tam naj, naj, naj.
Naszym sponsorem Polska w Budowie. Przy okazji do oddania głosu na naszych kandydatów do Sejmu i Senatu.
Aha, bardzo dziękuję bardzo.
Tutaj obaj panowie stoją.